Muchomor czerwony, Amanita muscaria. Teraz mówię zupełnie poważnie. Grzyb ten nigdy nie był trujący. Nigdy, proszę Państwa. Tak, ja wiem, co mówię. Nie musicie absolutnie mi wierzyć, bo pisze się, o, ludzie jej wierzą i pójdą to jeść i umrą. W ogóle nie wierzcie mi w ani jedno słowo, które tu powiedziałam. Czytajcie na ten temat, poszukujcie informacji, rozmawiajcie z ludźmi, którzy zażywali, którzy mikrodawkowali, czytajcie, są wspaniałe książki. Waldemar Borowski, Święty Grzybuk, mikrodawkowanie czy mikrodozowanie muchomora czerwonego, Baba Masza, teraz wyszła ta książka niedawno w języku polskim. Ja wam będę opowiadać o sobie, bo mam prawo opowiadać o sobie. To są moje doświadczenia. Ja będę mówić w pierwszej osobie liczby pojedynczej, czyli ja. Więc ja używam muchomora od wielu lat. Już jak byłam dziewczynką w szkole podstawowej, to bardzo się interesowałam roślinami leczniczymi, grzybami bardzo, znam wszystkie grzyby, nawet te, których ludzie w ogóle nie znają, bo mój tata bardzo się tym interesował i uczył swoją małą córeczkę. Więc mieliśmy kilka atlasów grzybów. Jeden atlas był po niemiecku, jeden był stary właśnie taki polski atlas grzybów i później też tą informację potwierdziła moja koleżanka. Więc w starym atlasie grzybów jest napisane, takim z czasów P R L u, jest napisane tak, koło muchomora czerwonego, Amanita muscaria. Grzyb trujący w Związku Radzieckim jadalny. Dlaczego w Związku Radzieckim był jadalny? On w ogóle był jadalny, tylko że tamten naród nie pozwolił sobie tej wiedzy odebrać, proszę Państwa, a myśmy sobie pozwolili. I dlatego do dziś pokutuję coś takiego, jak ja mówię, no weź sobie zażyj tutaj kawalątek, mówię na przykład do mojej mamy, nie? Weź sobie zażyj kawalątek, bo nie możesz spać, no to, to ci pomoże. A mama mówi, no wiesz, ale ja nie chciałam zasnąć snem wiecznym. Po prostu takie przekonanie pokutuje w umysłach ludzi. Natomiast ten grzyb nigdy nie był trujący. <clears throat> Skąd się bierze <clears throat> w ogóle jego nazwa? Amanita muscaria, muchomor. Muchomor. Skąd ta nazwa? Muchomor. Bo ten grzyb morzył muchy snem. Morzyć kogoś snem. Morzyć snem, czyli zasnąć, ale nie na wieki. Więc co się robiło dawniej na wsiach, gdzie było pełno much i do dzisiaj jest to problem. Gospodyni brała mleko od krowy, dawała trochę miodu czy cukru i moczyła w tym parę kawałków muchomora. Może być suszony, bo przecież to cały rok się używało. Przecież muchy są, e, muchy są od wiosny, tak? A muchomor dopiero będziemy mieli jesienią. No więc mamy jesienią dopiero muchomory, czy późnym latem. No więc mieli te muchomory ususzone, więc pokruszyła trochę muchomora, nawet pogotowała chwileńkę w mleku, dawała troszkę miodu <clears throat> I talerz z takim mlekiem, z którym moczył się muchomor, stawiała. Po prostu tam, gdzie muchy się zlatywały. Przychodziły muchy, napiły się troszkę tego mleka i padały obok talerza. Tak, tak o, leżały ze z łapkami do góry. I teraz, jeżeli gospodyni zapomniała te muchy zgarnąć na szufelkę i rzucić kurom, czy tam do gnojownika, to mniej więcej po dwóch, trzech dniach te muchy wstawały i odlatywały. Więc nie zasnęły snem wiecznym. Żadna mucha nie zasnęła snem wiecznym, tylko się ocknęła i poleciała. Czyli po prostu dawał tym muchom taki porządny, zdrowy, dwudniowy sen. I tak samo działa na ludzi. Jeżeli macie problemy ze snem, jeżeli ja mam problemy ze snem, przepraszam, to biorę sobie taki kawałeczek muchomora, tak jak, taka jest zasada, tak jak część mojego kciuka tutaj od ostatniego stawu do końca. To taki kawałeczek muchomora sobie biorę, suszonego, bo to się używa akurat suszone, no i sobie tak przeżuwam. I to przeżuwam, przeżuwam, aż ten muchomor mi się w ustach zmieni w taką papkę. I też jak, jak zbieram, no to uważam, żeby dokładnie oczyścić z piasku, żeby mi później w zębach nie chrzęściło. Więc to taki kawałek właśnie jak, jak na pierwszy raz, tak jak, jak kawałeczek tego mojego palca, o to mniej więcej jest tyle. No widzicie, o, coś takiego. O, taki kawałeczek. Więc taki sobie ułamuję i sobie to biorę do ust i sobie przeżuwam. Tak powiedzmy pół godziny przed snem, godzinę przed snem, bo na przykład wiem, że mam problemy ze snem. Ja teraz nie mam, ale powiedzmy, że kiedyś miałam te problemy ze snem, no i sobie tak żułam ten muchomor. No i później to daje naprawdę taki porządny, głęboki, pokrzepiający sen. Niektórzy, którzy też sobie to wypróbowali, to mówili, że mieli kolorowe, piękne sny, które o dziwo zapamiętali, chociaż wcześniej nie pamiętali swoich snów. Ja tego zjawiska akurat nie odnotowałam, ale rzeczywiście sen jest taki, że nawet nie słyszałam przejeżdżającego pociągu. No to jest, to jest taka jedna rzecz. Jak pierwszy raz w ogóle zażyłam sobie taki kawałeczek muchomora, to pewna rzecz bardzo mnie poruszyła. Jak ten muchomor wpłynął właśnie na stan mojego układu nerwowego. Bo dawniej miałam przepiękne pismo. Bardzo ładnie pisałam, wszyscy ode mnie odpisywali, bo moje pismo było równiusieńkie. No i wiadomo, że z wiekiem to ten charakter pisma się psuje, jak to mówią. Już te literki no, nie da się tak pięknie napisać, jakby się chciało. Więc nawet jak się starasz, to ta literka zawsze ci tam jakoś krzywiej wyjdzie, nie tak jakbyś chciała napisać. A ja piszę bardzo dużo i piszę zawsze piórem. No i robię mnóstwo notatek i właśnie gdy pierwszy raz sobie zażyłam taki kawałeczek muchomora, właśnie taki kawałeczek, tak jak, jak wiedziałam, że to się zażywa, zjadłam go sobie, przeżułam i wieczorem robiłam sobie notatki. I to właśnie mnie bardzo tak uderzyło, że moje pismo z powrotem było piękne. Z powrotem wszystkie literki bez żadnego starania się. Po prostu były równiusieńkie, tak jak wiele lat temu. No i to daje do myślenia, kochani. Więc co się stało? Poprawiły się funkcje mózgowe.
Informacji o muchomorze jest bardzo dużo. Jak sobie przypomnicie swoje książeczki z dzieciństwa, to przypomnijcie sobie, pod, jakim, pod jaką rośliną siedział krasnoludek. Krasnoludek zawsze siedział pod muchomorem, tym czerwonym w białe kropeczki. A koło, muchomor, koło krasnoludka pod muchomorkiem siedziała myszka, zajączek, inni mieszkańcy lasu. Wszyscy się tam zmieścili, jak padał deszcz. A przecież dlaczego siedzieli pod muchomorem? Przecież na przykład kania, czubajka kania, ona jest dużo większa i nawet tworzy taki parasol. Dlaczego też zwierzątka i krasnoludek nie siedziały pod kanią? A właśnie. Dlaczego? Bo muchomor jest symbolem. Jest symbolem czegoś. I tutaj szukajcie w tych książkach Świętych Grzybów, Mikrodozowanie muchomora i wielu innych. To było chyba rok temu, jak y, internet zalały informacje, że ktoś się tam muchomorem zatruł. Nie napisali, czy na śmierć, ale się zatruł, tak napisali. No więc muchomor stał się natychmiast sławny, że tam, prawda, ludzie znowu zaczynają muchomory jeść, a przecież to jest trujący grzyb i tak dalej. I wtedy ludzie zaczęli się tym bardzo, bardzo interesować. Jak tylko te informacje wypłynęły, to wypłynęło, wypłynęła cała masa informacji na temat leczniczych właściwości tego grzyba, tego organizmu. Mówili, że to jest święty grzyb, że był świętym grzybem Lechitów, że na, za naszą wschodnią granicą wszyscy o tym wiedzą, że to jest grzyb święty, że jest leczniczy, że słyszeli od kogoś, że czytali w starych księgach, ja też czytałam, że w pierwszych objawach przeziębienia się brało, że w jakichkolwiek zaburzeniach właśnie funkcji umysłowych się brało, że się brało tego muchomora, no ale to już trzeba naprawdę o wiele większe dawki, żeby w ogóle mieć jakiekolwiek wizję, jakiekolwiek połączyć się z tym swoim wyższym ja, czy z tym polem morfogenetycznym i co z niego odczytać. W ogóle, żeby się zatruć takim czymś, to trzeba by zjeść dwadzieścia przynajmniej kapeluszy. Znaczy ja bym musiała zjeść przynajmniej dwadzieścia kapeluszy, żeby się zatruć. No nie jem dwadzieścia kapeluszy, bo ja nie zjadłabym nawet dwudziestu liści sałaty, bo to by było dla mnie za dużo, prawda? Wystarczy mi taki kawałek, żeby mieć te właściwości lecznicze. No i ponieważ akurat to trafiło na te czasy odkrywania prawdy, to ta wiedza o muchomorze wypłynęła jak lawa z wulkanu, słuchajcie. Po prostu z każdego źródła. Wystarczyło tylko włączyć sobie internet. I już mieliśmy. Ten mówi o muchomorze, tamten, na tym kanale, na tym, na tamtym, na owym. I jednocześnie w tamtym roku z tym wypływem informacji na temat tego cudownego grzyba, wszechświat nam to dał. W zeszłym roku były dosłownie całe łąki muchomorów, całe połacie, bo on rośnie nie tylko w lasach. On rośnie właśnie na brzegach lasów. On rośnie na łąkach. Kolega, który mieszka w Danii, wysłał mi zdjęcie, gdzie po prostu tak jak ta, to cała łąka jest muchomora czerwonego.
Dawniej tylko ja chodziłam z koszykami pełnymi muchomorów, a już teraz widzę, mają też inni w swoich koszyczkach. Kiedyś jak pojechałam po wodę do źródełka, mam jedną taką małą łubiankę muchomorów, to jeden gość prawie się rzucił na mnie, żeby mi to wyrwać, bo przecież ja się otruję. Więc ja jemu mówię, proszę pana, niech pan się nie boi, ja to dla siebie, ja jestem zielarką. No ale patrzył na mnie naprawdę, jakbym się gdzieś tam urwała skądś. A teraz już nie. Teraz szukam muchomorów, nie ma, wyzbierane, widać tylko nóżki. No bo nóżki są, no niektórzy mówią, że bezużyteczne, inni używają, to już zdania są podzielone. Sami musicie poczytać na ten temat. Nikogo nie zachęcam. Nie jedzcie tego, kochani, nie używajcie tego, nie gotujcie z tego zupy, nie suszcie tego. Ja to robię na własne potrzeby. No więc sobie zawsze suszę, bo żeby coś z niego zrobić, żeby go używać, to no, podobno musi być wysuszony. Więc sobie poleżał przynajmniej te trzy miesiące, właśnie ładnie wysuszony w temperaturze około czterdziestu pięciu stopni. W suszarce, można w przewiewnym, ciepłym miejscu, ale żeby go wysuszyć, bo wtedy wiadomo, że pewne substancje chemiczne przechodzą w inne, wiadomo, tam jest i, i, i ten mustymol, i kwas, i, i, i botenowy. Nie, to nie, nie ten wykład, żeby o tym mówić, nie chcę się tu nad tym rozwodzić. W każdym razie zachęcam, żebyście poczytali. I teraz już z takich wysuszonych właśnie kapeluszy muchomora czerwonego robię sobie, robię sobie nalewkę z muchomora. O, nalewkę takimi kropeczkami czerwonymi sobie oznaczyłam, odwrotnie akurat. No i cóż ta Amanita robi? Poprawia moją pamięć bardzo, poprawia koncentrację, funkcjonowanie mózgu, właśnie to pismo i, i różne w ogóle inne funkcje układu nerwowego. No bo jak się pismo poprawia, no to różne rzeczy mogą się poprawić. Ten, kto tańczy na przykład, stwierdzi, że o wiele łatwiej mu się tańczy, prawda? Ma taką lepszą koordynację. Ten, kto tam krzywo chodził, zataczał się, potykał, stwierdza, że chodzi teraz prościutko, równo. No więc to jest stosowane w bardzo, bardzo wielu różnych chorobach, więc w depresji, w stwardnieniu rozsianym, w parkinsonizmie, właśnie w chorobie Alzheimera. Ci, którzy wiedzą, no to stosują, to ja nie muszę nic tam mówić, to oni stosują na własną odpowiedzialność. Ja stosuję dla siebie, wyłącznie dla siebie. W Kijowie jest co roku festiwal muchomora. Można pojechać i tam są stragany, gdzie wszystkie te i te starsze takie zielarki, i te młodsze, które są przez nie wyuczone, mają całe stoły wszelakich przetworów z muchomora. Maści rozmaite, olejowe nastawy, muchomory kiszone, muchomory w takiej zalewie, w owakiej, muchomor na sposób syberyjski, gdzie to jest zakopywany w kompostowniku i później potwornie śmierdzi. Ale jaka moc! E, oczywiście leczą się z raka tym, tymi przetworami z muchomora. Także, moi kochani, to jest wszystko dla nas. Świat nam to daje, my musimy tylko zdobyć wiedzę, nie pozwolić się stłamsić, nie pozwolić sobie tego odebrać. E, Oczywiście jest mnóstwo grzybów trujących. Nie mówię o tym, że nie, że naprawdę zje się kawałek i wątroba może wam wysiąść. Ale akurat muchomor czerwony do tych grzybów nie należy. Są to dary natury. Korzystajmy ze wszystkiego z rozwagą. Ja nikogo nie zachęcam, nie namawiam, żeby, żeby robić ze roślin trujących czy uważanych za trujące przetwory. Natomiast ja korzystam i jak widzicie, stoję tu przed wami w pełni władz umysłowych i sił fizycznych. Nie zasnęłam snem wiecznym, mimo że zjadłam już naprawdę sporo tych, tych kapeluszy. No i myślę, że też i pamięć mi dopisuje, także e, możecie, możecie tą wiedzę zdobyć. Jest bardzo dużo materiałów na temat muchomora. W zeszłym roku właśnie te materiały wypłynęły. Nie będę podawać absolutnie żadnych przepisów. Państwo sobie to sami znajdziecie, bo tego naprawdę nie brakuje. Nie brakuje. Są blogi też. Czytam bloga takiej dziewczyny, która o sobie sama napisała, że z powodu boreliozy, neuroboreliozy, napisała: byłam jak leżąca śmierć. Czyli po prostu dogorywała z powodu neuroboreliozy. Niektórzy z Was wiedzą, co to jest neuroborelioza i <laughs> jak to, jak to rzutuje na organizm. I ona się wyleczyła za pomocą właśnie tego cudownego grzyba. Można przeczytać. Wszystko jest w internecie. No i tak na koniec jeszcze, żeby tak troszeczkę Państwa ożywić i rozweselić, to powiem, że jeszcze mamy wspaniałe ćwiczenia na koordynację naszych półkul mózgowych, poprawę pracy mózgu. I są to, jest to powtarzanie takich popularnych zdań, jak na przykład w Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie, albo w czasie suszy szosa sucha. Król Karol kupił królewnie Karolinie korale koloru koralowego. Spróbujcie to powiedzieć. A już po może niektórych naleweczkach, albo po kręceniu kulami, albo po naszym ćwiczeniu, które poprawia pracę mózgu. Myślę, że w ciągu kilku tygodni będziecie umieli przepięknie to wszystko wypowiedzieć. Dziękuję Państwu serdecznie.